Donald Trump zapowiedział po spotkaniu z Xi Jinpingiem, że obniży cła nałożone na Chiny. Rosyjski Łukoil z powodu amerykańskich sankcji sprzedał swoje aktywa szwajcarskiej firmie. Parlament Europejski sprzeciwia się budżetowi zaproponowanemu przez Komisję Europejską. Prezydent Libanu nakazał armii przeciwdziałanie kolejnym atakom ze strony Izraela. Prawie połowa europejskich pracowników jest niezadowolona z poziomu swoich wynagrodzeń. Piątek, 31 października, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zadeklarował po spotkaniu z przewodniczącym Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinpingiem, że zmniejszy cła nałożone na państwo środka. Spotkanie obu przywódców przyniosło niewielkie ustępstwa z obu stron. Do rozmów między przywódcami dwóch największych światowych mocarstw doszło przy okazji szczytu w Korei Południowej. Spotkanie Trumpa z Xi trwało około 2 godzin, a w jego trakcie obaj politycy mieli poruszyć szereg różnych tematów. Najważniejszą zmianą ma być obniżenie o 10 punktów procentowych ceł nałożonych na chińskie produkty przez amerykańskiego prezydenta. W zamian chiński przewodniczący miał zadeklarować, że jego kraj podejmie aktywne działania na rzecz przeciwdziałania przemytowi chemikaliów służących do produkcji fentanylu. Narkotyk w ostatnich latach sieje spustoszenie, zwłaszcza wśród najmłodszych Amerykanów. Chiny zawarły też umowę z USA na temat wycofania kontroli wobec eksportu metali ziem rzadkich. Ograniczenie sprzedaży kluczowych surowców zostało zawieszone przynajmniej na okres jednego roku. Trump zapowiedział ponadto, że wraz z Xi będzie działał na rzecz zakończenia wojny na Ukrainie. Amerykanie i Chińczycy mają być zgodni, iż w konflikcie rozpoczętym przez Rosję trwa klincz. Z drugiej strony, zdaniem amerykańskiego prezydenta, obu stronom czasem należy pozwolić walczyć. Dodatkowo Trump ma być zainteresowany dołączeniem Chin do amerykańsko-rosyjskich rozmów na temat kontroli zbrojeń nuklearnych. Chiński przewodniczący wyraził z kolei gotowość zacieśniania współpracy między swoim krajem i Stanami Zjednoczonymi. Według Xi tego obie strony nauczyła historia i tego wymaga rzeczywistość. Zarazem uznał on za naturalny fakt, że dwie największe gospodarki świata od czasu do czasu doświadczają pewnych konfliktów. Są one związane głównie z odmiennymi uwarunkowaniami narodowymi. Mimo to przywódca Chińskiej Republiki Ludowej uważa, że oba kraje powinny dostrzegać długoterminowe korzyści wynikające z obustronnej współpracy. Pekin i Waszyngton mają mieć wspólne interesy w zakresie zwalczania nielegalnej imigracji, przeciwdziałania procederowi prania brudnych pieniędzy, walki z chorobami zakaźnymi czy rozwijania sztucznej inteligencji. W przyszłym roku Trump ma odwiedzić państwo środka. Amerykański prezydent zaprosił też chińskiego przewodniczącego do Stanów Zjednoczonych. Szwajcarska firma Gunvor kupiła od rosyjskiego Łukoilu jego zagraniczne aktywa. Decyzja o ich sprzedaży zapadła po nałożeniu sankcji przez Stany Zjednoczone. Portal Politico przypomina, że na początku tygodnia największy rosyjski koncern naftowy zapowiedział wycofanie się z działalności międzynarodowej. Miała ona zostać znacznie utrudniona w wyniku obostrzeń wprowadzonych przez amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa.
Biały Dom 22 października ogłosił nałożenie szeregu sankcji na podmioty działające w ramach rosyjskiego sektora naftowego. W swoim najnowszym oświadczeniu Łukoil potwierdził, że jego decyzja ma związek z restrykcjami wprowadzonymi przez niektóre państwa wobec samej firmy oraz jej spółek zależnych. Zagraniczny portfel czołowego rosyjskiego koncernu przejmie tym samym zarejestrowana w Genewie szwajcarska spółka Gunvor. Zajmuje się ona na co dzień obrotem energią. Została ona założona 11 lat temu przez rosyjskiego miliardera Gennadija Timczenkę, który jest uważany za bliskiego współpracownika prezydenta Rosji Władimira Putina. Timczenko sprzedał swoje udziały w szwajcarskim przedsiębiorstwie przed 11 laty, czyli po aneksji ukraińskiego Krymu przez Rosję. Dotąd Łukoil posiadał blisko 5000 stacji paliw na całym świecie. Wraz z koncernem Rosnieft odpowiada on za 2/3 całego eksportu ropy naftowej wydobywanej na rosyjskim terytorium. Stany Zjednoczone dały obu przedsiębiorstwom zaledwie miesiąc na zakończenie zagranicznej działalności. W przeciwnym razie Łukoil wraz z Rosnieftem narażą się na duże kary. Parlament Europejski sprzeciwia się budżetowi zaproponowanemu przez przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulę von der Leyen. Część europejskich grup politycznych krytykuje centralizację wydatków w rękach Komisji Europejskiej oraz rządów państw członkowskich. List do niemieckiej polityk wysłali w tej sprawie liderzy chadeckiej Europejskiej Partii Ludowej, Socjalistów i Demokratów, liberalnego Renew Europe oraz Wspólnej Grupy Zielonych i Wolnego Sojuszu Europejskiego. Politycy tych ugrupowań domagają się dokonania zmian w nowej unijnej perspektywie finansowej opiewającej na sumę blisko 2 bilionów euro. W swoim obecnym kształcie wieloletnie ramy finansowe mają nie być podstawą do dyskusji. Autorzy odezwy domagają się od Komisji Europejskiej wprowadzenia w nich 7 zmian. Najważniejszym postulatem chadeków, liberałów i lewicowców jest uwzględnienie roli Europarlamentu w negocjacjach na temat budżetu. Poza tym von der Leyen miałaby zrezygnować z próby scentralizowania budżetu. Jej krytycy twierdzą, że chce ona ograniczyć rolę Parlamentu Europejskiego i regionów na rzecz Komisji Europejskiej oraz unijnych państw członkowskich. W ten sposób miałoby dojść do wzmocnienia pozycji rządów krytycznie nastawionych do funkcjonowania Unii Europejskiej w jej obecnym kształcie. Sygnatariusze listu sprzeciwiają się również łączeniu ze sobą poszczególnych części budżetu. Postulują choćby dalsze oddzielenie od siebie Funduszu Spójności oraz Funduszu na rzecz Rolnictwa. Ich beneficjenci dzięki zachowaniu dotychczasowych zasad byliby bardziej pewni tego, że rzeczywiście otrzymają spodziewane środki finansowe. Zastrzeżenia wspomnianych grup politycznych budzi samo zmniejszenie środków przeznaczanych na realizację wspólnej polityki rolnej. Może to doprowadzić do niepotrzebnej rywalizacji o pieniądze między rolnikami oraz poszczególnymi europejskimi regionami. Prezydent Libanu Joseph Aoun nakazał armii powstrzymanie potencjalnego ataku ze strony Izraela. Oburzenie w Libanie wywołało zabicie pracownika socjalnego, który zginął podczas izraelskiego nalotu na libańskie terytorium. Urzędnik z położonej przy libańsko-izraelskiej granicy gminy Bilda został zastrzelony przez żołnierzy Sił Obronnych Izraela, którzy w trakcie operacji na libańskim terytorium wkroczyli oni do jednego z budynków. Kilka godzin później izraelskie drony pojawiły się z kolei w przestrzeni powietrznej Bejrutu.
Wojsko podległe władzom w Tel Awiwie potwierdziło zabicie libańskiego pracownika socjalnego, a także zapowiedziało, że przeprowadzi dokładną analizę tego wydarzenia. Swoje działania izraelska armia uzasadniała prowadzoną operacją przeciwko libańskim szyitom z Hezbollahu. W związku z incydentem libański prezydent nakazał swojemu wojsku zapobieganie kolejnym wtargnięciom ze strony izraelskich żołnierzy, żeby chronić bezpieczeństwo obywateli. Izrael niemal codziennie atakuje Liban mimo zawartego przed rokiem porozumienia o zawieszeniu broni między Hezbollahem i Izraelem. Tel Awiw domaga się od Bejrutu rozbrojenia Partii Boga, ale libańskie władze obawiają się podejmowania szybkich działań wobec proirańskiego ugrupowania. Próba pozbawienia Hezbollahu potencjału militarnego miałoby grozić wybuchem wojny domowej w Libanie. Brytyjski dziennik The Guardian zauważa, że w środę libańskie władze zostały pochwalone przez specjalną amerykańską wysłannik Morgan Ortagus. Miały one zobowiązać się do rozbrojenia wszystkich grup do końca roku. Prawie połowa badanych pracowników w Europie jest niezadowolona z poziomu swoich wynagrodzeń. Najbardziej na pensje narzekają zatrudnieni na Półwyspie Bałkańskim, a najmniej w państwach Beneluxu. Analizę dotyczącą poziomu zadowolenia z płac przeprowadziła firma SD Worx, zajmująca się kwestiami związanymi z zarządzaniem zasobami ludzkimi. Przeprowadziła ona sondaż wśród blisko 16 tysięcy pracowników z 16 krajów europejskich oraz z 15 różnych branż. Z raportu przytoczonego przez telewizję Euronews wynika, że poziom swoich wynagrodzeń krytykuje 49% europejskich pracowników. Dla porównania blisko 64% przedsiębiorców uważa, że oferuje zatrudnionym godziwe pensje. Najbardziej niezadowoleni są mieszkańcy Słowenii, Serbii oraz Chorwacji, którzy mają nie otrzymywać kwot, na jakie zasługują. Swoje wynagrodzenia chwali po 60% pracowników zatrudnionych w Belgii i w Holandii. Do usatysfakcjonowanych swoimi zarobkami należą przede wszystkim osoby zatrudnione w sektorach finansowym i budowlanym oraz w pionie administracyjnym. Na pensje narzekają najmocniej pracownicy sektorów zdrowotnego, edukacyjnego oraz przemysłowego. Zadowolenie z poziomu wynagrodzeń jest zróżnicowane ze względu na płeć. Niezadowolonych ze swoich płac jest 51,5% kobiet oraz 47% ankietowanych mężczyzn. Zarazem w Hiszpanii, w Niemczech i w Wielkiej Brytanii to przedstawiciele płci męskiej dominują wśród osób uważających swoje wynagrodzenie za niesprawiedliwe. Przedsiębiorcy badani przez SD Worx nie są zainteresowani zmniejszeniem luki płacowej między mężczyznami oraz kobietami. Do swoich priorytetów swojej polityki wobec pracowników zaliczają utrzymanie dobrego samopoczucia zatrudnionych czy zwiększenie ich zaangażowania w funkcjonowanie firmy. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.